Witam serdecznie z tej strony Himek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko, ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. I życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Dziewa miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. Do ja miłego. Do zobaczenia w sklepie. Dziewa ja miłego. Z kanału gazetki i pro.